Witam serdecznie w kwietniowych wiadomościach. Zaczynamy wiosenne wydanie serwisu informacyjnego z gminy Praszka. Ruszamy. Marcelina Kowalik. Rozdanie nagród Praszkowskie Koziołki.
Jest to takie uhonorowanie ich pracy.
Otwarcie placu zabaw w Ganie.
Tam jest huśtawka taka.
Nowe wystawy w muzeum.
Przygotowujemy nową wystawę.
Po przerwie spowodowanej pandemią ponownie można było zgłosić kandydaturę do Nagrody Burmistrza Praszki. Najaktywniejsze osoby i instytucje wyłoniono i nagrodzono Praszkowskim Koziołkiem. Zapraszamy do relacji z tego wydarzenia.
Nagroda Burmistrza Praszki, zasłużony dla gminy Praszka, dla pana Kazimierza Polaka.
Cztery wyjątkowe praszkowskie koziołki trafiły do nagrodzonych. Za nami gala rozdania najbardziej prestiżowych nagród gminy Praszka.
Jest to już trzynasta edycja, z tym, że dwie edycje się nie odbyły z uwagi na koronawirusa i zawsze mamy więcej zgłoszeń niż możliwości przyznawania nagród, bo są przyznawane cztery nagrody, jak za chwilę pan się dowie, osób nominowanych było siedem. Czyli zawsze są tacy społecznicy, osoby, które chcą działać i promują naszą gminę. I warto, żeby zasłużyli na to, że zostaną pokazani mieszkańcom, nie tylko naszej gminie czy w powiecie. Jest to takie uhonorowanie ich pracy.
Sama nominacja, tym bardziej, że wynika ona zawsze z danej społeczności lokalnej, czy to, czy, czy to danego sołectwa, czy, czy, czy jakiejś działalności tutaj na terenie miasta, to już jest dużym wyróżnieniem. Bardzo często jest tak, że osoby, które są nominowane, właściwie działają we wszystkich sferach, bo i czy wspierają działalność sportową, kulturalną, no i są społecznikami już od wielu lat.
Tegoroczne statuetki trafiły do Kazimierza Polaka,
W zarządzie Polskiego Związku Wędkarskiego w Praszce zasiada od lat czternastu, od dziesięciu, przez dziesięć lat jako wiceprezes, a ostatnie cztery lata jako prezes. Od dziesięciu lat organizuje festyn pod nazwą Z wędką nad wodą na zbiorniku w Młynach.
Waldemara Bartkowskiego,
Jest znakomitym przykładem artysty, który potrafi upowszechniać kulturę w sieci i adaptować się do nowej rzeczywistości. Sceniczna postać pana Kazimierza stała się postacią filmową, a forma krótkich nagrań trafiła na bardzo podatny grunt, stając się wyraźnym, wyraźną wizytówką, przynajmniej jedną z wizytówek na pewno Praszki.
Koła Gospodyń Babeczki z rodzynkami w Kowalach
Koło to swoją działalność oficjalną na rzecz rozwoju wsi i gminy prowadzi od października dwa tysiące dziewiętnastego roku. W szerokiej palecie działań można znaleźć między innymi udział w konkursach kulinarnych i programach telewizyjnych o tematyce kulinarnej, a tym samym promowanie wsi, gminy Praszka i powiatu oleskiego na terenie niemal całego kraju.
oraz do Moniki Sikory.
To osoba podejmująca od wielu lat różnorodne działania na rzecz swojej miejscowości, czyli Brzezin, a także gminy Praszka.
Od dwudziestu lat aktywnie uczestniczy w działalności Koła Gospodyń Wiejskich w Brzezinach. Dzięki jej zaangażowaniu Koło Gospodyń Wiejskich wielokrotnie zdobywało wyróżnienia. Nagrody na szczeblu wojewódzkim, między innymi za koronę dożynkową.
Tegoroczna gala Praszkowskich Koziołków to jedno z wielu wydarzeń organizowanych z okazji sześćset trzydziestej rocznicy nadania praw miejskich Praszce. Finałowym elementem gali był koncert zespołu Veci Acum.
Dziecięca radość już wkrótce na stałe zagości w Ganie. W sołectwie powstało miejsce rekreacji dla najmłodszych, długo wyczekane przez rodziny. Jakie są plany na zagospodarowanie placu zabaw? O szczegółach już teraz w materiale.
Cieszy najmłodszych i ich rodziców. Jest nową wizytówką miejscowości i miejscem do zabaw. Mowa o nowym placu zabaw, który otwarto w Ganie.
W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku y, przeznaczyliśmy y, pieniądze z Funduszu Sołeckiego na projekt y, i zaczęliśmy właśnie realizować również z Funduszu Sołeckiego zakup zabawek. Pojawiły się pierwsze urządzenia, ale plac zabaw jeszcze nie był y, dostępny dla dzieci, bo nie spełnialiśmy wszystkich wymogów bezpieczeństwa. Y, Dlatego w tym roku przeznaczyliśmy taką większą kwotę, około trzydziestu trzech tysięcy na zakup tych dużych urządzeń, tutaj tych dwóch zestawów, takich y, dla starszych dzieci. No i właściwie to było dwa tygodnie temu. Stworzyliśmy te strefy bezpieczne tutaj z piasku i otworzyliśmy tak.
Plac zabaw wyposażono we wszystkie niezbędne urządzenia wraz ze strefą bezpieczną. Wcześniej nie było w Ganie publicznie otwartego miejsca do zabaw dla dzieci.
Najbliższe to była chyba w Praszce taki plac zabaw, a w, a w okolicy tutaj nie było czegoś takiego. Także no dobrze, że, że sołtys tutaj, pani Michalina Kościelna, e, zainicjowała coś takiego i że to tutaj powstało.
Bawimy się i się kręcimy, się wspinamy.
Co jeszcze można tu robić?
Tam robi się wyścigi, tam się gra w kółko i krzyżyk, tam jest huśtawka taka.
Czyli jest tu co robić?
Mhm.
Można zjeżdżać zjeżdżalniami, huśta, huśtać się na huśtawkach, kręcić się na karuzeli, wspinać się.
Plac zabaw powstał po dwóch latach starań. Zaczęło się od wykupu działki, później postawiono ogrodzenie, a z czasem zakupiono urządzenia. Do zamontowania pozostał według projektu samochodzik Jeep i stół do gry w szachy o wartości jedenastu tysięcy złotych. W przyszłości będzie również stała altana chroniąca przed niekorzystnymi warunkami atmosferycznymi. Urządzenia zostały umieszczone optymalnie z zachowaniem wymogów bezpieczeństwa. Sołectwo wykonało także kącik zieleni, w którym posadzono już pierwsze rośliny.
Muzeum w Praszce odwiedzają zarówno ci mali, jak i duzi, grupy zorganizowane i osoby indywidualne. Praktycznie każdego miesiąca możemy znaleźć tam coś ciekawego. Obecnie na odwiedzających czekają trzy wystawy czasowe. Jakie? Sprawdzili nasi reporterzy.
Inspirujące wystawy, atrakcyjne eksponaty, a przede wszystkim dbałość o przekazywanie lokalnej historii. Muzeum w Praszce przygotowało kolejne ciekawe propozycje wystawiennicze.
Na tej sali, na której jesteśmy, na naszej głównej sali wystaw czasowych, mamy w tej chwili ekspozycję Podróże Wycinanek. Jest to wystawa z kolekcji Muzeum Częstochowskiego, która została stworzona w ramach projektu. Na wystawie prezentujemy ponad siedemdziesiąt różnych wycinanek reprezentujących rozmaite regiony naszego kraju. Mamy wycinanki lubelskie, łowickie, kurpiowskie oraz takie wycinanki współczesne. Do tego dla grup zorganizowanych również oferujemy warsztaty, podczas których właśnie można wykonać samodzielnie taką wycinankę. Oprócz tego mamy już wystawę fotograficzną ze zbiorów Wojewódzkiej Biblioteki Publicznej w Opolu. Jest to wystawa fotografii pod tytułem Portret dziecka, czy też Dziecięcy świat oczami fotografów, dawnych fotografów. To jest wystawa, na której są zaprezentowane fotografie ze zbiorów z kolekcji pana Bogusława Szybkowskiego. Jeszcze trwa wystawa Dzwonki z różnych stron świata. Ona będzie do końca kwietnia z nami, a później będziemy prezentować kolejne kolekcje tutaj z zbiorów naszych mieszkańców.
W murach muzeum każdy znajdzie coś dla siebie, ponieważ oferta placówki jest uniwersalna.
Zawsze staramy się, żeby nasze wystawy były skierowane dla wszystkich grup wiekowych i myślę, że w tym przypadku również tak jest, ponieważ wycinanki zarówno dla tych najmłodszych, czyli przedszkolaków, uczniów, uczniów szkół podstawowych czy średnich, którzy nas odwiedzają, są bardzo ciekawe, ale również dla tych osób starszych, które się interesują właśnie sztuką ludową.
Z okazji zbliżających się obchodów sześćset trzydziestolecia nadania praw miejskich Praszce, muzeum przygotowało specjalną wystawę.
Najbliższe wydarzenie, jakie zaplanowane jest tutaj w, u nas w muzeum, to czternastego maj, Noc Muzeum. W związku z tym, że w tym roku obchodzimy sześćset trzydzieści lat nadania praw miejskich w Praszce, to również nasza Noc Muzeum będzie właśnie przebiegała właśnie pod tym hasłem obchodów rocznicowych i przygotowaliśmy w związku z tym nową, stałą wystawę historyczną poświęconą dziejom miasta. Od kilku lat już w naszym muzeum nie było wystawy historycznej, ponieważ ta poprzednia wymagała już takiej gruntownej modernizacji. W związku z tym właśnie już od końca zeszłego roku przygotowujemy nową wystawę, która będzie prezentowała nam historię naszego miasta.
Więcej informacji o ofercie muzeum można znaleźć na stronie internetowej widocznej na ekranie.
Na dzisiaj to już wszystkie wiadomości. Dziękuję serdecznie za uwagę. Zachęcam do obserwowania wydarzeń relacjonowanych przez nas w mediach społecznościowych i T V Praszka. Życzę dobrych dni i do zobaczenia.